Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Arcytrudne zadanie czeka teraz piłkarzy Polonii tysiąc dziewięćset osiem Marcinków Kępno, którzy zagrają w Tarnowie Podgórnym z jedną z najlepszych drużyn grupy spadkowej czwartej Ligi Wielkopolskiej. Jak na razie ta wiosna jest bardzo słaba w wykonaniu biało-niebieskich.
No nie zaczęliśmy tej wiosny tak, jak sobie życzyliśmy tego. Liczymy teraz na przełamanie i dobry wynik w Tarnowie, choć będzie bardzo ciężko. Jak wiemy, Tarnovia to lider naszej spadkowej grupy, ale powalczymy o jak najlepszy wynik.
Ten tydzień dobrze przepracowaliście po tej porażce z drużyną Warty Poznań.
Tak, no, wzięliśmy się w garść, musieliśmy popracować nad pewnymi elementami na boisku. Mam nadzieję, że to zaprocentuje w sobotę już.
Kępnianie, aby realnie myśleć o utrzymaniu, muszą zagrać o komplet oczek. W obecnej sytuacji nawet remis z tak wymagającym rywalem na jego terenie nie zmieni diametralnie sytuacji. Piłkarze trenera Tomasza Jaworskiego wiedzą, gdzie popełniają błędy i z czym mają problemy tej wiosny.
Dobrze, że wiedzą, tylko teraz to przełożyć na grę, na, na to, co chcemy grać, to bym był, że tak powiem, spokojny i yy, yy, cierpliwy w tym wszystkim, bo się okazuje, że tak jak tutaj na terenie własnym gdzieś wychodzimy yy, na mecz, yy, zakładamy sobie to, co mamy robić na meczu, w treningu, no i gdzieś nam to ucieka w trakcie, w trakcie meczu. Wierzę w to, że, że jesteśmy w stanie powalczyć, yy, przywieźć dobry wynik, jedziemy z takim nastawieniem, bo tylko yy, w tej chwili yy, zostaje nam nic innego jak, jak zdobywanie punktów, bo każdy mecz jest finałem i albo przegrywając spadasz w dół, albo pniesz się w górę. Naszym celem jest to, żeby się piąć w górę i, i, i myśleć optymistycznie, że, że, żeby po prostu zdobywać punkty.
No i strzelać bramki, bo z tym mamy bardzo duży problem, trenerze.
Mamy problem ze strzeleniem bramek, mimo tego, że z Krobianką wygrywamy dwa jeden, faktycznie musimy się napracować, gdzieś tę akcję przeprowadzić, żeby zdobyć te bramki. Z kolei mamy tutaj właśnie ten problem ze zdobywaniem bramek, ale też niepokoi to, w jaki prosty sposób tracimy te bramki. Dzisiejsza jednostka treningowa właśnie jest pod kątem tego, żeby tutaj właśnie akcje ofensywne zawiązywać i, i poszukać tutaj właśnie, jeśli chodzi o, o uderzenia z dystansu i dośrodkowania.
Kępnianie jesienią ograli Tarnowie jeden do zera, a wówczas jedyną bramkę strzelił Benny. Początek sobotniego starcia o piętnastej.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.